Siemanko, dzisiaj film na temat itemów do imbuingu i do odblokowania portali. Takie 10 itemów będą to takie przeplatane właśnie między tymi itemami. Trochę tego, trochę tego, 10 wybranych itemów przeze mnie. Jeżeli nie wiecie, co to jest imbuing, to w opisie tego filmu macie filmik. Macie link do filmu o imbuingu. Tak jak widzicie pewnie pod kamerką mamy item, potwór i cenę. Mniej więcej jako mamy. O, jestem tutaj na Drefi. Polecam zabijać te nomady, bo będą wypadają z nich rope belty, o nich będzie później. A więc tak, 10 itemów, które wybrałem przez siebie. Cena tych itemów będzie podawana z marketu jako opcja wystawianych na sprzedaż przez graczy, tak? Czyli mamy akurat 5 styczeń, ta cena jest taka, jaka podam na świecie Secura, ta cena może się zmieniać w zależności od czasu, wiadomo, i w zależności od serwera. Także życzę miłego oglądania i lecimy. Pierwszym itemem będzie Vampire Tooth. Jego cena to około 1K za sztukę. No i teraz właśnie wam pokażę mniej więcej gdzie na pierwszy rzut oka, na pierwszą myśl w sumie przyszła mi na myśl właśnie miejscówka na te wampiry. Także no, idziemy tam. Idziemy, idziemy. Mniej więcej wam pokażę, gdzie to jest. Drefia. Nie trzeba mieć żadnego questa, wiadomo, tutaj jest Darashia, nie pokazałem jeszcze. Jak nie wiecie, jak tutaj dotrzeć. Cena jakoś niepowalająca, ale jak potrzebujecie wampirtufów, to akurat tam będzie spoko, tak mi się wydaje. Idziemy tędyk, pyk, pyk, pyk. Nie, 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 tędyk, tędyk. Tutaj. Idziemy tu. Aha, jeszcze te Bloodhandy też pozabijajcie jak coś, ale o nich będzie później. Jeszcze właśnie jedno, zapomniałem dodać, a akurat jest droga, więc dlaczego by tego nie powiedzieć i w ogóle pogadać, więc jeżeli macie jakieś swoje miejsca, którymi byście chcieli się podzielić, to jak najbardziej polecam napisać o tych miejscach w komentarzu. Na pewno dam jakieś adnotacje, znaczy dam jakiś komentarz główny, który podepnę, że będzie pierwszy i tam podam dla podanych itemów podane przez was miejsca, by właśnie wydropić te przedmioty. Także ja się trochę zakręciłem, nie poszedłem w dobrym kierunku, przez to oczywiście, że gadam, ale to żaden problem. Jeszcze szczur.
A, tak. Trzeba iść tu. Pyk. Tutaj jest wejście po linie, jak coś. Przechodzimy tutaj, tutaj. Nas nic tutaj nie interesuje zbytnio, ale jak już wejdziemy tu, to już powoli będzie nas interesować, ponieważ już tutaj znajdziemy kilka wampirów, które zabijamy i tak naprawdę już można tutaj latać spokojnie, na mniejszym levelu, nawet można expić, dlaczego by nie. Zbytnio wiele typa tutaj nie lata, więc ekspowisko jako takie od biedy jest, nie? Ale jeżeli chcemy same wampiry i żeby nic innego nam tutaj nie przeszkadzało, to musimy po prostu zejść na dół. I w ten sposób mamy wampiry i inne takie pierdoły. Jak sami widzicie, o, już mamy jednego wampirtufa i zabijamy to. Te rączki są jedynie takie wkurzające, bo potrafią czasem przywalić, że mamy mniejszy level. Ale raczej do zarobku mamy inne przedmioty, które za niedługo będziecie widzieć. Ale mniej więcej wam pokazałem, gdzie to jest. Jeżeli potrzebujecie, to możecie tutaj wlecieć. Są te takie potwory właśnie jak te wampiry, jakie macie tam w obrazku pod kamerką. Z nich właśnie wypadają te przedmioty. Można też tutaj znaleźć właśnie licze, może jakaś maxila wypadnie, Banshee. Także no. Następnym itemem jest Incantation Notes. Naprawdę dziwna ta nazwa jest, ale to jest następny właśnie item. I te potwory, które widzicie, znajdują się na Drefi również, tylko gdzieś też na pewno jest inne miejsce, ale naprawdę nie podchodzi mi na myśl, ale coś mi się świta, że gdzieś to indziej też są. Także jeżeli te Bloodhandy i Blood Priesty byście chcieli spotkać, to latając po Drefi naprawdę wszędzie, po tych niższych piętrach, je znajdziecie i polecam, bo ta cena 10k za sztukę jest naprawdę zachęcająca. O ile dobrze pamiętam, to jest item nie do imbuingu, tylko do odblokowania portalu. Nie pamiętam którego, ale któregoś na pewno. Także no, mi się akurat udało wydropić jeden. Ale jeżeli chodzi o jakieś takie większe, znaczy większe, to i tak nie jest takie wielkie. Chyba tam jest ich 6 albo z 5 tych potworów. To możecie iść tędy, tutaj w górę. Tutaj, tutaj. Schodzimy tutaj na dół. I mamy te Bloodhandy, tak? Bloodhandy. I możemy sobie je zabić.
Tak latając po drefi, nie? Zabijając tam różne potwory, może tutaj expiąc można wlecieć. Albo jak będziemy potrzebować, no to już by trzeba było tutaj koczować i to zabijać. Akurat wielce to dropliwe nie jest, ale można. Nie, mało trochę tego właśnie jest tutaj. Także to jest taka chyba większa miejscówka z nimi. Tak mi się wydaje na tej drefi. Trochę mało tego jest, no i reszta jest rozsiana. Lancet? Co to jest lancet? Pewnie nic wielkiego. No i reszta jest rozsiana po tych wszystkich tutaj zakamarkach tej drefi i na niższych piętrach również da się je spotkać. Następnym itemem są Elven Hoofy, chyba tak się nazywa, tak to się mówi w ogóle. Elven Hoof. I to możemy znaleźć niedaleko właśnie Karlin, tutaj przy samym w sumie wyjściu. Mamy takie właśnie leśne miasteczko może, nie wiem jak to nazwać, taki leśny obóz, o może tak. No i z tych takich dziwnych potworków, jakie teraz widzicie tam pewnie, lecą takie itemki warte 7K. Naprawdę całkiem spoko, nie? Tylko tych potworów jest strasznie mało, także idziemy tutaj. O, widzimy, że ktoś na przykład bije. Chciałem mu wybić, ale widzicie, no. Latają, ludzie latają, chcą dropić, widzą, że sporo to jest warte, więc dlaczego by na to nie iść. Także widzicie te większe piętra, wyższe piętra w tym obozie są okupowane przez te potwory właśnie, które są wszystkie zabite przez tego gościa. Także niestety wam nie pokażę, jak one wyglądają tak żywe, <laughs> tylko niestety jako martwe, ale no. I to jest, wydaje mi się, że chyba jedyne miejsce... O, jest. Ale czy wydropię, to nie wiem. Nie, nie wydropiłem. O, jeszcze tutaj są dwa. Jakiś wielce wymagający przeciwnik to nie jest. O, elven hoof akurat poleciało i 7K. Znikąd, prawda? Także no, lecimy do następnego miejsca. Skoro już jesteśmy koło Karlin, to dlaczego by nie wspomnieć o Protective Charmie, chyba tak to się nazywa. No tutaj mamy taką wieżę właśnie Amazonek i ten item około jest warty 1K. No ale wiadomo, sporo też tutaj botów jest, jak to fac, więc No. Ale możemy wydropić takie itemy, taki itemek, być może on będzie też ważny dla was, by... Nie pamiętam, czy on jest do ulepszenia albo do, jak to się nazywało, do odblokowania portalu, ale być może będziecie go potrzebować, także mniej więcej wiecie, gdzie on jest. I tutaj chyba na górze też jest miejscówka, gdzie te Amazonki występują. No tak, są. Są. Wydaje mi się też, że z Walkirii również możemy to wydropić. Może nawet uda mi się wydropić jeden. O, jest. No, także macie dowód, że da się to wydropić. Jest to możliwe. Tylko trzeba podejść i zabić, tak? Jeżeli chodzi jeszcze o Protective Charmy, to oczywiście nie można było nie wspomnieć o Amazon Campie. Właśnie zaraz tam wlecę. Zapewne też wiecie, gdzie to mniej więcej jest. Ameryki nie odkryję. Ale jeszcze najlepszy item jest przed nami, oczywiście, który naprawdę jest bardzo spoko. Praktycznie podczas awka da się go zdobywać. Wielce nie trzeba, a naprawdę całkiem sporo kosztuje i całkiem sporo da się to robić, ale to za chwilę. Niespodzianka na koniec, <laughs> że tak powiem. Idziemy tędy, pyk, pyk. Nic wielkiego, nic trudnego. Już praktycznie jesteśmy na miejscu. Tutaj też pewnie boty latają, jak mrówki. Oczywiście, ale jesteśmy na miejscu, ale jak widzicie, Walkirię może zabijemy. O Amazonkę to trudno niestety, ale przykład podany, tak? No, bot na bocie, mówiłem. Wiesz nie, chyba ten to jakiś normalny gościu, ale no. Przykład podany, miejsce podane, możecie sprawdzić, ale jeżeli bota nie będzie, no to będzie to naprawdę cud. No i następnym itemem, chyba najbardziej, najtańszym, jaki jest w moim tym zestawieniu, są zęby orka. Akurat dałem tam tylko obrazek orka, ale można to wydropić z każdego orka, jaki jest. No i pierwsze, co mi nadeszło na myśl, no to oczywiście Orc Fortress, także tam właśnie zmierzam.
Desire set my heart afire.
Ekspowisko stare jak świat. Każdy praktycznie pewnie zna. Także oszczędzę wam drogi i tylko tam wlecę. Zobaczycie mniej więcej, jak to wygląda. Może akurat przypomnijcie sobie te stare, dobre czasy, jak tam ekspiliście kiedyś, parę lat temu. Prawda? No. Kiedyś też tam latałem w sumie, no. Kiedyś tam się latało. Także jesteśmy na miejscu. Tak to wygląda. Miejsce raczej opuszczone. Nie, chyba raczej już tutaj nikt tu tak nie biega. Raczej tylko, żeby zrobić questa. Być może sprawdzić tego orka, co tam jest, tego plecak sama i nic więcej. Ale no, jeżeli chcecie podlecieć, być może potrzebujecie orkowych zębów, to dlaczego by tutaj nie podejść? A tak przy okazji też wspomnę, jeżeli gdzieś tam latacie, zabijacie orka, wypadnie wam ząb, to dlaczego by go nie podnieść? 600 gp zawsze spoko. Akurat na świecie Secura, być może na innych światach ta cena jest większa, także no. No i przejdziemy do następnego itemu. Następnym itemem jest Marsh Stalker Feather. I ten, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale nieważne. I ten item właśnie dropi z tych takich dziwacznych ptaków, które tak latają, mniej więcej tutaj wszędzie chodzą. Także jeżeli chodzi o miejsce ich występowania, bagna na Venore. Okolice Venore, byle gdzie się chyba ruszycie w okolicy tych bagien i znajdziecie je akurat do zabijania. O ile dobrze pamiętam, item potrzebny do odblokowania portalu, nie pamiętam jakiego, ale portalu, nie jestem pewny, czy jest on potrzebny do jakiegoś itema, czy jest on potrzebny do ulepszania jakiegoś itema. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o cenę, to około 1,5K. I tyle chyba, co tu więcej gadać. Następnym itemem jest Sabretooth. Możemy go wydropić z Mutated Tigera, chyba tak to się nazywa ten mob. Ekspowisko tutaj jest w tej sekcji chyba Zoo, tak to się chyba nazywa, na Yalahar, no w tym miejscu tam, gdzie jest to zoo. No widzicie, jak to wygląda to zoo. Także no, jeżeli nie macie wejścia, to musicie wejść tutaj naokoło, zapewne się domyślacie, zapewne wiecie. Jest to takie pewnie znane wszystkim i oczywiste, tak mi się wydaje. Także no, wchodzimy tutaj, pyk, pyk. To miejsce jest tu, pyk. Kiedyś myślałem, że da się ściągnąć ten Demon Trophy, ale się nie da. <laughs> A kiedyś tak chciałem spróbować, nie? Tak patrzę Demon Trophy, to by fajnie było. No, ale omijamy te barbariany, to nas nie interesuje w ogóle, bo po co?
No, gdzie my tutaj schodzimy? Tak naprawdę tutaj nie latałem i tak na szybko, gdzie to było? Kurde, pewnie tutaj, ale jestem ślepy i nie widziałem zejścia w dół. No oczywiście, że tak. Nie, tutaj wszedłem. To pewnie tutaj trzeba wejść. A, no tak. Dobrze, dobrze powiedziałem. No, dobrze, dobrze, dobrze. Zakręciłem się trochę, ale nie tutaj. Jeszcze się bardziej zakręciłem. Idziemy tu, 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 tu. Obejdziemy, popatrzymy, pooglądamy. Tędy, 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 tu, tu, tu. O! I tu pewnie. Dokładnie tak. Tutaj. Ekspowisko raczej dla knightów, także kniktów. Jak to po tibijsku się mówi knight, także knight, a nie knight. Więc idziemy tutaj, pyk, pyk. Jesteśmy Mutated Tigery i mamy takiego jednego dziada i jak wydropimy z niego kieł, to będziemy mieć 4K na plus. O ile mi się dobrze pamięta, to jest to item do ulepszania itema na Sword Fighting, ale nie jestem pewny. I chyba to jest tyle, jeżeli chodzi o to. Jak widzicie, jeden gościu tutaj lata, jakiś 73 ek, to jak mówiłem, bardziej eki tutaj widoczne, za wiele tego tutaj nie ma. Także no, tak to wygląda. Elo. O, może nawet widz. Elo. Elo. Kręcisz? A, widzisz? Pozdrawiam, pozdrawiam. Będziesz na filmie, ziomeczku, pozdrawiam. No i co? To by było na tyle z tego nie odcinka, tylko z tej miejscówki i za chwilę przejdziemy do następnego itema. No i zaraz wychodząc, przechodzimy do następnego itema. Jest to oczywiście żołądź acorn. Jak sami widzicie, już tutaj jedna wiewiórka nam tutaj ucieka i już mamy jeden żołądź i jest to 4,5K na Securze. Nawet ta cena sięga 8K, co jest zaskakujące. Jeżeli chodzi o respy tych wiewiórek na Yalahar, o ile dobrze pamiętam, to gdzieś w tych kratkach czterech, po których się teraz poruszam, ona się respi, także możecie tutaj zastawić parcelami, jeżeli będziecie widzieć na przykład, że taki jest niebieski portal pojawiający, pewnie wiecie, o co chodzi, że się pojawia wiewiórka, zostawiacie tutaj parcelami i macie wiewiórkę dla siebie, że tak powiem, nigdzie wam nie ucieknie. O ile dobrze wiem, te miejsca są trzy na Yalahar. Przejdziemy jeszcze do innej miejscówki, ale to za chwilę.
Tutaj właśnie mamy te jeszcze jedno miejsce i ono jest tutaj. Jak sami widzicie, właśnie jest parcelami zastawione. Ono, te miejsce i wiewiórka się respi, nie ma gdzie uciec, stoi i tylko czeka, aż ją zatłuczemy. Także spoko, drugie miejsce, no i trzecie miejsce, bardzo bliziutko depo jest właśnie to miejsce tutaj. Także mi są znane tylko te trzy miejsca, tak? Jeżeli macie jakieś jeszcze miejsce, możecie napisać w komentarzu, gdzie to mniej więcej to miejsce jest. Byłoby spoko. No ale przejdziemy do drugiego miejsca, gdzie te wiewiórki są chyba cztery, o ile dobrze pamiętam. No i następnym miejscem, gdzie możemy znaleźć wiewiórki, to jest oczywiście Kormaja. Płyniemy tutaj z Edron. O ile dobrze pamiętam, to żadnego questa nie trzeba mieć. Jeżeli chodzi o inne miejsca, gdzie się właśnie respią, chyba Poch i nad Karlin się respią, to jest to moim zdaniem troszeczkę zbyt otwarta przestrzeń i naprawdę bieganie za tymi wiewiórkami byłoby troszeczkę mijanie się z celem, ale jak sami widzicie, tutaj już wlecieliśmy i od razu widzieliśmy, że są trzy. Mniej więcej wiemy, gdzie one poleciały, te wiewiórki, i już widzicie, mamy dwa akorny. Tutaj chyba na Eremo są cztery wiewiórki, także możemy tak latać z Yalahar na Kormaję, tak? Także widzicie, próbuję znaleźć jeszcze tą jedną wiewiórkę, ale nie wiem, czy mi się uda, czy czasem ona już nie jest zabita, bo tu jakiś gościu latał. Być może też właśnie poluje na wiewiórki. Ale no, widzieliście mniej więcej, jak to wyglądało. Wleciałem, trzy wiewiórki były zabite, dwa akorny wydropione. O ile mi się dobrze wydaje, to procent wydropienia jednego takiego żołędzia to jest 50%, także 50-50. Albo zabijemy, albo będziemy mieć, albo nie będziemy mieć. Także ja tak właśnie robiłem, że przez godzinę mi się kompletnie nic nie chciało, nic mi się nie chciało. I tak trochę patrzyłem na Facebooka, trochę na YouTube'a, trochę zabijałem tych właśnie wiewiórek i tak się okazało, że w godzinę nazbierałem 118k. No, tak było. Tylko trochę więcej kosztowały te żołędzie, ale naprawdę da się zarobić. Jeżeli zaczynacie gdzieś grę na jakimś świecie, polecam jak najbardziej. No i następnym jeszcze itemem jest rope belt, który znajduje się, znaczy, który wypada z kultów. Akurat tam dałem obrazki dwa kultów, ale ze wszystkich chyba czterech, cztery są chyba kulty. I tak samo z nomadów, na przykład jak idziecie na Darashie, widzicie nomada, albo gdzieś tam latacie, widzicie nomada, przebiegłem, chyba tak, przebiegłem. Widzicie nomada, no to go zabijcie, być może wydropicie zawsze te 2K do przodu. Jak sami widzicie, już tutaj Typy latają. Akurat te rope belty są bardzo przydatne, bo ja ich sam używam, a no, raczej tego, co z nich można zrobić, czyli mana leecha na helmet nałożyć. Bardzo polecam, naprawdę super sprawa. Jak sami widzicie, miejsce całkiem, całkiem spoko. Naprawdę fajne to jest, że ten imbuing cały w fajny sposób, nie wiem jak, zabrakło mi słowa znowu, no. Prowokuje może tak, ale na pewno jakieś inne słowo by się znalazło. To, że muszę iść na jakieś potwory, na których nigdy nie byłem. Przyznam się bez bicia, nigdy wcześniej nie byłem. Przed imbuingiem nigdy wcześniej na kultach nie byłem. Także to akurat, że wszedł ten imbuing, miałem okazję, by polatać sobie troszeczkę chociaż na kultach i wydropić 25 rope beltów, bo tyle potrzebowałem. Akurat już więcej tego nadropiłem, bo wiadomo, to się zużywa 20 godzin i to działa jak chyba stamina, ale nie jestem pewien. Także no. Tak to, jak sami widzicie, no już jakiś gościu tutaj lata, RPG. Pewnie też zbiera na GDki. No akurat na GDki to jest piękna sprawa, taki mana leech. Naprawdę. Tak mniej więcej widzicie, jak to wygląda. O, mamy rope belta. Jeden był z Nomada, jeden jest właśnie z kulta. Nothing. Kurde, nothing. Dobra, nieważne. Przechodzimy do następnego itema. Następnym itemem, jaki pewnie się już domyślacie, jest, znaczy w sumie widzicie już, jest brimstone shell. Tutaj właśnie jestem na tych potworkach. Jak i chodzicie kiedyś na GDki, byliście, to wiecie, gdzie jestem, na pewno. Nie jest taki super, super item akurat do zarobku. Być może kiedyś tam będziecie, widzicie te potworki, to zabijcie, być może wydropi wam ten shell, będziecie mieć około 1,5K do przodu, także to by było na tyle, jeżeli chodzi o te potworki. Nie do zarobku, bardziej do zarobku już bym wybrał wiewiórki, ale od biedy, tak żeby było 10 itemów, dodałem tutaj właśnie ten itemek. Mi się wydaje, że droga tutaj jakaś wielce trudna nie jest. Wiadomo, trzeba mieć ten dostęp do chyba tam trzecia misja w Rafa, trzecią misję w Rafa trzeba zrobić.
Wrath of the Emperor Questa i tam są GDki. Na pewno wiecie, gdzie jestem. Chociaż wątpię, żebyście tutaj przyszli. Jeżeli byście chyba potrzebowali tych Brimstone Shelli, być może jest jakieś inne miejsce, na pewno jest jakieś inne miejsce, tylko mi nie wpadło do głowy. Także mniej więcej tak to wygląda. 10 itemków wam pokazałem. Miejsca może nie najlepsze, może by są lepsze. Jeżeli są lepsze, to napiszcie w komentarzu. Na pewno będzie zgrupowanie w komentarzu jednym przypiętym na samej górze, zestawienie. Jeżeli się znajdą takie właśnie osoby, które podadzą, jak najbardziej zbierzemy to wszystko. Napiszę tam jeszcze jakieś zestawienie fajnych miejsc do wydropienia i tych itemów, o których właśnie była mowa w tym filmie. No i co? To by było na tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że w jakimś tam stopniu wam pomogłem, żeby tam, być może będziecie rozpoczynać grę na jakimś świecie, być może właśnie jest potrzebny wam ten item, albo chcecie tam swój budżet troszeczkę polepszyć. Także to by było na tyle. Ja dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli obejrzeliście ten film cały, to bardzo się cieszę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli podoba wam się to, co robię, że tak powiem. Jakiś komentarz po sobie możecie zostawić, na przykład jestem tutaj i czekam, aż w końcu nagrasz tego 7 stycznia zakończenie konkursu, bo chcę wygrać. Możecie tak napisać. No i to było na tyle. Ja się żegnam, pozdrawiam, miłego wieczoru w sumie, bo zaraz to wrzucę, będzie wieczór, więc no. Cześć, trzymajcie się, elo.